Kiedy Hitler najechał Polskę w 1939 roku, nie były przeprowadzane żadne eksperymenty. Zmieniło się to jednak po przejęciu małej polskiej wioski. W 1940 roku wykonano serię doświadczeń mających na celu sprawdzenie, do czego zdolny jest człowiek, aby przetrwać, oferując mu jednocześnie różne luksusy. Eksperyment trwał 5 dni i został nazwany efektem Gündschau. Naukowiec, od którego nazwiska wzięła się nazwa, został zabity przez kolegę krótko po zakończeniu badań. Powody nieznane. Każdego dnia nagrywał jednak kolejne zmiany w zachowaniach pacjentów. Poniżej znajdują się taśmy przetłumaczone przez aliantów, które miały służyć jako dowód w procesach norymberskich. Tutaj dr Klaus Gündschau. Towarzyszą mi moi przyjaciele, dr Wiktor Ubelgerns i Joseph Wechbrain. Dzisiaj rozpocznie się pięciodniowy eksperyment mający na celu sprawdzić, czy głód i pożądanie przejmą górę nad godnością. Mamy 4 obiekty doświadczalne. Dwóch kiepskich polskich mężczyzn, ciężarną kobietę z 3 dniami do terminu porodu oraz 4-letnią córkę jednego z mężczyzn. Na obiad dostali pieczoną dziczyznę i najlepsze niemieckie wino. Reakcja podmiotów taka, jak się spodziewaliśmy. Nad wyraz uradowani i zaskoczeni. Niewiele ci ludzie, jeśli naprawdę nimi są, wiedzą. Będą musieli stawić czoła straszliwym, moralnym wyborom. Cała czwórka była tutaj dzisiejszego ranka. Dostali gofry z bitą śmietaną, sok pomarańczowy i mleko. Podano także bekon, jajka i kiełbaski. Dokładnie o 13:30 czasu niemieckiego mężczyźni dostali swoje pierwsze zadanie. Każdy dostał po nożu. Kazano im walczyć aż do śmierci. Jakby odmówili, mieli zostać rozstrzelani. Nie mieli wyboru. Oczekiwana reakcja. Jak na ironię, okazało się, że ojciec dziewczynki przegrał. Kobieta i dziecko płakali w trakcie, więc musieliśmy odłączyć mikrofony. Ciało zostało usunięte przez strażników. Pozostała trójka zjadła na obiad pieczony bewsztyk. Powiedzmy, <laughs> że pojawił się w nim pewien dodatek.
Obiekty wstały tego ranka i udały się na śniadanie. Dostali rogaliki z serem. Chociaż było to rozważane, nie podaliśmy mężczyźnie żadnych narkotyków w trakcie snu, co sprawiło, że jest to czysto umysłowy eksperyment. Żadnych dodatkowych czynników. Test podmiotu męskiego przewidziano na godzinę 15:35 czasu niemieckiego. Wezwano lekarza, który miał mu pomóc w odebraniu przedwczesnego porodu z cesarskim cięciem. Mężczyzna, myśląc, że wody już odeszły, zastosował się do polecenia. Po zabiegu lekarz zostawił torbę na stoliku. Obiektowi kazaliśmy wyciąć serce noworodkowi i je spożyć. Zgodził się, nie mając innego wyboru. Bywamy bardzo przekonujący. Po wejściu do pomieszczenia otworzył torbę. Nie ujawniając zawartości matce, znalazł tam różne narzędzia chirurgiczne. Po chwili zabrał dziecko i dźgnął je w klatkę piersiową. Umarło od razu. Rozciął jego skórę i wyciągnął wciąż bijące serce. Wepchnął całość do ust i zaczął je z płaczem przeżuwać, podczas gdy dziecko pośmiertnie krwawiło. Straż usunęła ciało noworodka, kiedy mężczyzna tłumaczył się oszołomionej matce. Z mojego punktu widzenia nie wiem, o co całe to zamieszanie. Mogli się tego spodziewać. Pozostały trzy obiekty. Matka przetrwała poród dzięki szybkiej i skutecznej operacji. Fizycznie prawie nienaruszona. Psychicznie, cóż, bywało lepiej. Zaczęła mamrotać coś do siebie, nie okazywała żadnych emocji. Rozważaliśmy terapię elektrowstrząsami, ale uznaliśmy, że nie będzie potrzebna. Na śniadanie podano kiełbaski z serem. W tym momencie jedzenie było jedyną rzeczą, która trzymała ich przy życiu. Kobieta dostała swoje pierwsze i ostatnie zadania. Zgodziła się bez namysłu, co jest trochę niecodzienne. Najpierw kazaliśmy jej wyryć słowo dziwka na swojej piersi. Następnie daliśmy jej odpowiednie narzędzia i kazaliśmy wyciąć swój własny kał i go połknąć. Przyznam, nieźle się ubawiliśmy, obserwując jej zmagania. Najbardziej irytującym jest, że zrobiła to wszystko, nie ujawniając bólu ani obrzydzenia. Wtedy swoje zadanie dostał mężczyzna. Kazał wziąć zamrożone ciało dziecka i używając go, pobić kobietę na śmierć. Zgodził się niechętnie. Wykonał swoją robotę. Kobieta nawet nie mrugnęła. Mała dziewczynka, tak jak przewidzieliśmy, nic nie rozumiała.
Coś nieoczekiwanego stało się jednak po tym teście. Mężczyzna pocieszył dziewczynkę, wyjaśniając całą sytuację najlepiej jak mógł. Nie mogę się doczekać jutrzejszej próby. Pozostały dwa obiekty. Tak na marginesie. W czasie trwania eksperymentu męski osobnik przetrwał poważne obciążenie psychiczne, ale pozostaje niewzruszony. Prawdopodobnie oddzielił się emocjonalnie od całej sytuacji. Żaden z podmiotów nie spał. Zaniepokojeni przeszłymi wydarzeniami trzymali się blisko siebie, w nadziei, że przeżyją. Podano im najwspanialsze francuskie naleśniki jako ich ostatni posiłek. Mężczyzna dostał swoje ostatnie zadanie w zamian za fałszywie obiecaną wolność, ponieważ był to już jedyny sposób, aby zmusić go do zrobienia czegokolwiek. Miał odbyć stosunek z dziewczyną. Zgodził się, tym razem bez widocznego żalu. Poszedł tam i wykonał robotę, pozostawiając ją ledwie żywą. Następnie daliśmy mu piłkę do metalu i kazaliśmy ją pociąć, poczynając od nóg. Zrobił to, nie zwracając uwagi na krzyki dziewczyny. Wtedy oszalał. Odciął sobie głowę w całości. Z medycznego punktu widzenia jest to praktycznie niemożliwe, jako że mózg nie powinien na to pozwolić. Po przeprowadzeniu badań doszliśmy do wniosku, że wystarczy obiecać wolność, przetrwanie, aby zmusić te mordercze zwierzęta do czegokolwiek. To potwierdza myśli moje i Führera. W pewnych okolicznościach ludzie są zdolni pozabijać się nawzajem.